Ale ciężko opanować to gówno.
Super.
Ale... Okej,
<laughs> Widziałeś to? Czy ty to widziałeś?
było widać?
Ja nie wiem, czy ja to nagrałem.
Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy na miejscu.
Co ty robisz?
Co ty robisz, wariatko?
Makijaż filmowy. Każdy profesjonalny aktor potrzebuje profesjonalnej wizażystki.
Tylko wysiadłem z samochodu, a to tak cuchnie, tak śmierdzi.
Co?
Ale co śmierdzi, Marek?
Morzem, brudnym morzem śmierdzącym.
Ale to ładnie pachnie.
Chyba rybami raczej.
Nie wiem, czym śmierdzi, ale śmierdzi. Morzem, brudem, biedą. A ty co, nie robisz tego makijażu?
No zrobiłam.
No to dawaj, na co czekasz? No otwieraj te swoje pudełeczko magiczne. No na co czekasz? W końcu na coś się przydasz. No dawaj, dawaj, lecisz. Drodzy widzowie, siema, jestem Marek w dniu... No odsuń się, no ty idioto. Siema, jestem Marek w dniu dzisiejszym... <coughs> Nie wytrzymam. W dniu dzisiejszym wybraliśmy się nad... No idź, idź, idź. To jakaś współpraca zespołowa. W dniu dzisiejszym wybraliśmy się nad Polskie Morze sprawdzić, jak biednie jest w tym roku. Ostatnio byłem jakoś 2 lata temu, o ile dobrze pamiętam. Była tutaj ogromna bieda, smród, brud i ubóstwo. Zobaczymy, czy teraz jest tak samo. Sprawdzimy sobie m.in. wodę, atrakcje, ilość ludzi, ilość biednych ludzi. Także jeżeli w tym roku będziecie chcieli wybrać się nad Polskie Morze, to koniecznie obejrzyjcie ten film do końca. Kliknijcie taki sam... Nie mogę, nie mogę. Tutaj są takie drobne ustroje w powietrzu, że nie idzie wytrzymać, naprawdę. Kliknijcie taki sam czerwony przycisk tam na dole, aby zasubskrybować najszybciej rozwijający się kanał w Polsce. A my przejdźmy sobie nad morze, dokładniej nad wodę, sprawdzić jej poziom brudu. Zapraszam do oglądania Państwa. Chodź, chodź, nie bój się, nie bój się. Tylko nagrywaj nas tak, wiesz, żeby było nas widać.
Boże, no idziemy, znowu
No.
A właśnie, czekaj, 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 wariatka.
jesteśmy.
Jest ze mną wariatka, moja dziewczyna, która...
Nie jestem wariatką.
Moja dziewczyna, która ma na imię... Zeszło mi to już. Zmyło się.
I jeszcze jest.
Jak ona miała na imię? Bo tutaj nie mogę się rozczytać.
Karolina chyba.
Karolina!
Tutaj Klara wyszło teraz, dobra.
Mów po prostu wariatka, no.
Dobra, wariatka. Także, drodzy Państwo, typowe polskie morze.
Nie jestem wariatką!
Jak widać, ludzie, rodzinki wydają swoje resztki pieniędzy na to, żeby tutaj przyjechać.
Okropnie.
Jak Ci się podoba?
Śmierdzi. Zabierasz mnie w same chore miejsca. No już tego dosyć.
A zobacz, jaki tam jest widoczek, zobacz, zobacz. Prawdziwe polskie morze. <coughs> Co prawda ciężko się oddycha tym No ja muszę film nagrać.
Po co my tu w ogóle jesteśmy? Ja już nie chcę nagrywać z tobą tych
Jakbym nagrywał bez niej, no to byłoby o wiele łatwiej, bo by przynajmniej nie miał kto narzekać, a tak to ona ciągle chodzi i narzeka.
To dawaj kupimy jakiś materac.
Hmm?
W morze ją puścimy.
Aha, właśnie, właśnie.
Nie ma takiej opcji.
Dobra, to ten materac kupimy później, ale co, podoba ci się czy nie?
Nie.
Mi też się nie podoba. A docelowo idziemy nad morze, sprawdzić właśnie oto tym kubeczkiem, jak wygląda woda nad polskim morzem. Nagraj jeszcze tak. A to są tak zwane wiejskie chłopaki, które przyjeżdżają tutaj ze sąsiednich wsi nad morze, żeby po prostu poszpanować sobie i pokazać, że są
Jeszcze zimno jest.
I wyrywać dupeczki.
lepsi, a wcale nie są, są gorsi. Co?
Dupeczki wyrywać.
On ma dziewczynę.
No, może jakaś wiejska dziewczyna na to poleci, ale no, żadna szanująca się dziewczyna, która przypadkiem trafi nad polskie morze, to raczej nie. Dobra, rozgadałem się chyba.
Mogę zdjęcie? Błagam, naprawdę.
No i dużo osób prosi o zdjęcia.
Błagam, proszę cię zrobić to zdjęcie.
No zrobię, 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 no.
Proszę, naprawdę. Marzyłem o tym, serio.
No.
Proszę, zrób. Dzięki wielkie.
Spoko.
Dzięki.
A na przykład mamy tutaj popisówę, żeby...
Co tu się w ogóle dzieje?
Cicho, zamknij się.
No ja nie chcę już tu być.
Nienormalna jesteś, a
Ja już nie będę z tobą nagrywać tych filmów.
Dobra, już cicho, no.
tam przed chwilą mieliśmy popisówę, żeby, nie wiem, żeby być na filmie, tak? Chłopak przyszedł się popisać, chciał zabłysnąć. To co, idziemy już nad wodę, tak?
Dobra, okej.
Testować wodę. Po drodze nad morze spotkała nas kolejna nieprzyjemna sytuacja, a mianowicie samo wejście nad to morze. Nie sądzisz, że to jest pewnego rodzaju skandal?
No to jest skandal, no.
No jak ja mam po tym schodzić, no człowieku?
Ty.
Jeszcze zaraz jakaś krzywda mi się stanie. Takiego czegoś w ogóle tutaj nie powinno być.
A jak się wrócę z kamerą?
Uważaj, żeby się nie przewrócić. No to jest po prostu jakaś masakra. Jak oni tutaj mogą tak nie dbać? Zrobiliby normalne ścieżki dla ludzi, a to jest jakaś patologia. To jest straszne, straszne. Dlatego nie polecam polskiego morza. Z całego serca odradzam. Tutaj to życie można stracić. Jakbyś się na takie coś nadział. I zobacz, to jest wszędzie, wszędzie są takie wejścia. Wszędzie. Wszędzie są rozciągnięte takie wejścia. No patologia po prostu. Takiego czegoś nie powinno być w ogóle. Dobra, przejdźmy tam. Drodzy Państwo, wybaczcie mi ten wiatr, ale jesteśmy nad polskim morzem i tutaj po prostu wieje, jest wam zimno, nie da się w morzu kąpać, ale to już jest inna kwestia. Sprawdźmy sobie, jak czysto, a raczej jak brudno jest w tym szczochu. Trzeba nalać. Ale to nie jest takie łatwe.
A to w ogóle powinno się tak pienić?
O cholera! Całe buty mam mokre, całe buty. Dobra, ale mamy tutaj trochę wody z polskiego morza. Przejdźmy sobie tutaj, sprawdźmy, co tutaj się dzieje, bez cięcia, żeby nie było. O, proszę Państwo, tutaj jest równy teren, także tutaj sobie sprawdzimy, co znajduje się w kubku wody z polskiego morza. Chodź, nagraj to.
No już nagrywam, nie?
Nie ma się czego wstydzić. O, znaczy jest się czego wstydzić. Liść, dalej suchy liść, szyszka, pet, I oczywiście ogrom brudnego piachu.
Ty, papierosy?
No nie wiem ludzie, no. Zastanówcie się, czy chcecie się tutaj kąpać. Ja mam brudne buty. Drugą parę zostawiłem w samochodzie i teraz do samochodu muszę dojść niestety w tych. Wstyd, wstyd, po prostu wstyd. A co ty sądzisz o tym, wariatka? Bo ty tak się nie odzywasz.
No, mi też się nie podoba i aż zabrakło mi słów.
Wskakujesz? No dawaj, wskakuj no.
Nie, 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 nie.
Nie, pójdziemy po materacyk, żebyś nie
W ogóle zabierz te
Tak, tak.
wróciła.
ręce ode mnie, bo dotykałeś tego morza.
O ma. Ona to jeszcze gorsza niż to może, jeszcze brudniejsza.
Ja brudniejsza?
Później zrobimy to, o czym mówisz, oczywiście.
Dobra, okej.
A teraz sprawdźmy sobie atrakcję, tak?
No tak.
Pozwoliliśmy sobie tutaj podjechać wieczorkiem.
Marek, no kiedy będziemy już stąd jechać?
Muszę nagrać film, muszę nagrać wszystko, co się tutaj znajduje.
No,
Czego ty nie rozumiesz, dziewczyno? Jak chcesz, to idź stąd. No idź.
mieliśmy jechać do sklepu, a ty mnie znowu w jakieś ubogie miejsca ciągasz.
Dobra, idź stąd.
Ludzie śmierdzą, wszystko śmierdzi.
Idź, idź, idź. Idź. Ty śmierdzisz, no jesteś podobna do nich. Idź, idź, idź. Dobra, no idź stąd.
Nie.
Normalna jesteś dziewczyną. No w każdym razie wszystko już się tutaj pozamykało. Jeżeli się rozejrzycie wokół, no to widać, że wszystko jest zamknięte. Dlaczego? Dlatego, że Niemcy już pojechali, nie mają gdzie pieniążków zostawiać, dlatego wszyscy się zamykają. I nie mamy tutaj zbytnio dużych atrakcji. Zamkniesz się kiedyś czy nie? Mam cię wywieźć do Niemiec? Znowu?
Już było.
Nie pyskuj. A ty skończ nagrywać.
Będę. Jakby...
Ty, jak ty tam masz? Klara, Klara jest napisane!
Karolina! Karolina!
Nie oszukasz mnie. Dobra, Klara.
Karolina!
Masz dowód przy sobie?
Nie.
Klara, dobra, uderzamy?
Karolina mam na imię.
Karolina, uderzamy?
Tylko po co?
No bo tak się robi. Jak masz kolegów, przyjaciół, albo jakichś znajomych, to przychodzicie na takie coś, wrzucacie tutaj swoje pieniądze i uderzacie. Nie wiem po co, ale no uderzacie.
Naprawdę myślisz, że to jest tego warte?
Dobra, albo idziesz stąd, albo uderzamy.
To niech ci będzie.
Widzisz, służący wrzucił. O, zobacz, zobacz, zobacz. O. To co, kto pierwszy?
No obojętnie.
Kobiety przodem chyba, co?
Jak wolisz.
Ale kobiety przodem, tak?
A ty co? Ty co, kobieta?
No na pewno ciebie kobietą nie można nazwać, prędzej już mnie, dobra, odsuń się.
<laughs> Sam się przyznał.
Uuu. Słabiutko, słabiutko, Marek.
284, przebij to, dziewczynko, proszę. Specjalnie dla ciebie, przebij. No dawaj, dawaj. Czemu uderzyłaś 400?
No, nie wiem.
Ale to ty nie rozumiesz tego, że jak nagrywamy coś, to ja mam zawsze wygrywać?
Ty chyba śmieszny jesteś.
Dobra, to jak coś, to kamerzysta weź tutaj wytnij to wszystko, nie?
Nie będziemy...
Tego ma nie być w filmie. No a ty skończ nagrywać, bo bez sensu.
To są chyba jakieś żarty.
No, no idziemy dalej.
Idziemy dalej, tak? Nie, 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 nie.
Wstydzi się, bo przegrał z dziewczyną.
Dobra, już. Dobra, jesteśmy u celu. Co tam, wariatka, jesteś głodna?
No jestem, ale...
To chyba są jakieś kpiny.
Dobra, ale po co wyprzedzasz moje słowa? Nie rozumiesz, że ja jak prowadzę film, to muszę powiedzieć, jesteśmy tu i tu. No ty jesteś głupia po prostu, jesteś głupia, idź stąd.
Ale nie bardziej niż ty.
Dobra, wyjdź stąd, to jest mój film, no.
Zostaw mnie!
Jesteś żałosna.
Nie będziesz mnie na każdej scenie wyrzucał.
No nie jesteś w ogóle mi potrzebna, dziewczyno, tylko wszystko psujesz. Zobacz, ile czasu tracimy. Myślisz, że ktoś chce oglądać swój brzydki ryj? Ja wątpię.
A myślisz, że ktoś chce oglądać twój brzydki ryj?
Tak, myślę, że tak, bo na każdym filmie mam ponad 1 000 000 wyświetleń.
Jesteś...
Nie odzywaj się.
Może dlatego, że ja tam jestem.
Nie, nie przez to, że jesteś tak piękna, bo jesteś brzydka. Dobra, drodzy państwo, doszliśmy na miejsce, na które tak naprawdę wszyscy czekali, a mianowicie na jedzenie nad polskim morzem. Większość tutaj jest w sumie tureckich kebabów, ze względu na to, że jest na nie większy popyt, ale my szukamy tutaj ryb. Pokaż. Weź tam zrób zbliżenie, że jest napisane ryby.
No jest.
Drodzy państwo, jest to najuboższa knajpa. Widzimy to po samym banerze, także służący weźmiesz nam na wynos, rozumiem, tak?
No nie no, w środku zjemy, no co?
Wariatka, wariatka, chodź na chwilę.
Ej no, w środku zjemy.
Jesteś głodna?
Nie.
No, pytam się, czy jesteś głodna, czy nie.
Już nie. Odechciało mi się.
No dobra, to dzisiaj rybki sam będę testował. Ty nie masz prawa jeść przy mnie, nie zamawiaj nic sobie, zamów mi. I nagraj mi to wszystko, jaką tam mają ofertę i w ogóle, i w ogóle. Na pewno nie chcesz? No to będziesz głodna. Idź stąd. A ty co, na co czekasz? Idziesz czy nie? No to idź.
No idę, idę.
Dwa razy dorsz z frytkami, surówką i surówką, dobra.
Mhm. Z ziemniakami. Tak.
Gotowane ziemniaki.
Tak. Dobra, mamy rybki. Marek będzie zadowolony na wynos. Idziemy do niego. Marek, mam te rybki, no.
Co jest?
No rybki ci przyniosłem.
Ale ile miało ich być? Jedna czy dwie? To wyrzucamy.
Ale czemu tą drugą wyrzuciłeś?
No po co mi to?
No, ale co
Ale szkoda ryby.
Idź z tym do śmietnika, idź z tym do śmietnika zaraz.
ty zrobiłeś?
Człowieku, miała być jedna, to ma być jedna.
Dobra, zaraz to wyniosę, no.
Co ty myślisz, że ja będę ci sponsorował jedzenie?
No ale to dla was wziąłem.
Jak dla nas? Ona powiedziała przecież, że nie chce, nie będę tobie jedzenia sponsorował.
No, Karolina była głodna. No Karolina powiedziała, że zje, no.
I dopilnuję, że to wyrzucimy do śmietnika. Zabieraj to gówno. Nie będzie jedzenia za moje pieniądze.
Dobra.
Ech. Dobra, to w takim razie dali sztuczce jakieś?
No ja nie wiem, no weź zobacz.
Dali sztuczce? To słuchaj, może ty to nagrasz? Bo ktoś mnie musi nakarmić tym, tak?
No dobra.
To dawaj, nagraj.
Nie, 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 stój, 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 stój.
Poczekaj, poczekaj. Rozpakuję, tak?
I znowu ta sama pajacerka, jak zwykle. A co ty robisz? Umiesz ty w ogóle kamerę trzymać, dziewczyno?
Nagrywam.
Ale suróweczkę też chcesz?
A to źle trzymam?
Nie, chcę samą rybę, ale ty się nie odzywaj. Czy ja z tobą rozmawiam? Teraz z nim rozmawiałem, tak?
Ty, Marek, ale ta ryba to duża jest.
Ale ty jesteś niemiły, Marku.
No dobra, weź mi daj kawałek. Za duży ten kawałek, no. Weź chodź bliżej, nagrywaj to normalnie.
No nagrywam!
Za duży ten kawałek, weź go uwal.
Jesteś cały w obiektywie.
Co ja mam, Marek.
Mały kawałek. O, dobrze widać? Będę próbował rybę.
Jak? Ale co, niedobre?
Zabieraj to. Nigdy.
No patrz, rybka mnie
Nigdy. <coughs> Zaraz się uduszę. Nigdy. Zostaw to, zostaw.
No wrzucę.
Zostaw.
No wyrzucę to.
Zostaw to.
To może chociaż bezdomny oddaj.
Nigdy większego gówna nie miałem w ustach.
I co, Marek, dalej robimy?
Coś do picia <coughs> potrzebuję.
No to zaraz kupimy.
Ja chciałem jeszcze zobaczyć tutaj, jakie są atrakcje. Ale ryba jest ohydna. Obrzydliwa.
Dobra, to dawaj, lecimy dalej. Ale nie podoba ci się tu, co?
Strasznie. Polskie morze jest najgorsze. Kurde, nadal mam ten okropny posmak tej ryby. Weź skocz mi po coś do picia, okej?
A co ja służącym jestem?
Skoczysz po coś do picia?
No skoczę, skoczę.
No to dawaj, no na co czekasz? Szybko, no
Marek, gdzie jedziemy?
Także wypożyczyliśmy sobie dwa motorki. No w sumie to jest najciekawsza atrakcja, jaką oferują tutaj nad morzem. Jeszcze nie wiem, jak się tym jeździ. Jak się tym jeździ?
No gazu dajesz, tu masz hamulce i jedziesz.
Po prostu?
No tak.
Chciałabyś jechać, co?
No czekaj, wsiądę do ciebie.
Co? Nie, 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 nie,
A ja
Jedź, jedź już.
nie, nie, nie.
to co?
Absolutnie. Ty nie. Nigdzie ze mną nie jedziesz.
Bo?
My sami jedziemy.
To dawaj, Marek.
A ja co?
No zostajesz. Na razie.
Co, jak się jeździ?
Super jest, super.
Ale ciężko opanować to gówno. Ale.
<laughs> Widziałeś to? Czy ty to widziałeś?
Było widać?
Ja nie wiem, czy ja to nagrałem, już nawet nie patrzyłem do samego.
Dobra, nieważne. No dobra, w takim razie to jest jedyna taka w miarę atrakcja, którą znajdziemy nad polskim morzem.
Dobra, lecimy dalej.
I co? Zostawiliśmy wariatkę i jedziemy dalej, tak?
No pozwiedzamy sobie trochę.
Dobra, dawaj, lecimy.
I co? Gdzie jedziemy dalej?
Ale powiem ci, że to jest zajebisty sprzęt. Zejdź, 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 nagrywaj mnie.
No już wchodzę.
Weź, nagraj, ja za chwilę się tutaj przejadę. Nagrywaj mnie, okej? Jak sobie jeżdżę zajebiście.
Ale ci się spodobało.
No powiem ci, że zajebista zabawka. A jeszcze będę musiał, wiesz co zrobić?
Co zrobić?
Ostatnią rzecz tutaj nad morzem. I jedziemy stąd, bo ja już nie mogę oddychać tym brudnym powietrzem. Muszę zrobić sobie zdjęcie z wariatką na Instagrama.
O.
Ale to nie będzie takie zwykłe zdjęcie, także trzeba będzie po nią wrócić. Także nagraj jak jeżdżę.
Tak? No to dawaj, nagramy i jedziemy po nią.
Nagraj jak jeżdżę!
O ile tam jest?
Zajebista zabawa.
No daj gazu, Marek, no.
Co?
Daj gazu, przyspiesz.
Ale co?
No przyspiesz.
Nie będę jeździł szybko. Zresztą co, ty jesteś od decydowania, co ja mam robić?
No Marek, no.
Chyba ci się coś pomyliło, człowieku.
Chciałem, żeby było fajnie, no.
No dobra, wracamy po wariatkę?
No dobra, to dawaj, wracamy po nią.
No musimy zrobić sobie zdjęcie z nią.
A jest tam jeszcze?
No nie wiem, nie interesuje mnie ona, nawet jeśli to sam sobie zrobię zdjęcie, ona mi nie jest potrzebna, ale byłoby więcej lajków, jakby ona była.
Dobra.
Dobra, wracamy.
To ona?
No to ona. Zaciak czeka grzecznie.
Co? Dzięki, że czekałaś. Jedziesz z nami? No dawaj.
Nie jadę już nigdzie.
No co ty taka smutna jesteś?
Znowu mnie gdzieś wywieziecie i zostawicie.
No nie no, przecież to nie ma takiego zasięgu nawet.
Nie chcę.
No tylko tutaj.
Nie.
No chodź, dawaj.
Nie.
Nie kochasz mnie?
Kocham, ale nie.
No to chodź, dawaj. To odjeżdżamy.
Znowu mnie gdzieś zostawicie.
No chodź, porobimy fajne fotki.
Dobra, to jedziesz z nami czy nie?
Nie, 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 bo znowu mnie gdzieś zostawicie.
Dobra, w sumie walić ją. Jedziemy bez niej.
Marek, poczekaj.
Co, jednak jedziesz? No to dawaj, na co czekasz? O kurde, ale teraz to ciężko będzie się jechało.
<laughs> Marek, czemu ty tak jeździsz?
Ciężko się tym jeździ w dwie osoby. Cholera, jest okropnie zimno jeszcze. Ta wariatka mnie cały czas dotyka.
Bo zimno jest i spadnę.
Idź to. Dobra, zejdź, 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 zejdź.
Sam zejdź.
Naprawdę, teraz zejdź, naprawdę. Zejdź, serio, zejdź. Ale poważnie, teraz musisz zejść, koniecznie. No, o co ci chodzi znowu?
No zeszłam.
No ale, no, dobra, co ty sobie prezentujesz, dziewczyno? Zostawiamy ją.
Znowu?
No tak.
Ona to ma przerąbane z tobą.
Patrz, zobacz, jaka smutna stoi. Taka biedna dziewczynka. Już myślała, że z nią gdzieś pojedziemy.
Biedna, biedna.
A tu taki. Ale serio, jest zimno mega.
No jest zimno, jest.
Chyba już odłożymy tą.
Te maszynki?
No. Co z tego, że pół godziny przed czasem?
Ale...
Dawaj, odłożymy.
No dobra, to jedziemy. No.
Jak wrażenia?
No fajnie było, no. Marek, podobało mi się to.
Fajna zabawka, muszę sobie taką nabyć. W takim razie pamiętasz, gdzie zostawiliśmy wariatkę?
No, pamiętam.
Jak ona miała na imię?
Karolina.
Klara?
Karolina.
Karolina, tak?
Tak.
Dobra, no to wracamy po nią, tak?
No tak, wracamy.
Ja muszę sobie zrobić z nią zdjęcie na plaży. Okej, także jesteśmy nad morzem. Znowu jest wiatr, znowu jest brud, smród i ubóstwo. Dobra, robi ze mną zdjęcie czy nie?
No nie.
W ogóle ci nie słyszę, mów głośniej.
No nie.
No zrób ze mną to zdjęcie.
No ale po co?
No ale no to po co tutaj przyszliśmy? Ale ja zdjęcie potrzebuję.
Zimno jest, ja nie chcę żadnego zdjęcia.
Ale ja zdjęcie na Instagrama potrzebuję, dziewczyno.
No ale po co, Marek?
Daj.
Dobra, masz się ładnie uśmiechać, tak będziemy się całować na zdjęciu. Ja muszę sobie wbić like. Czekaj, zrób kwadratowe, bo to na Instagrama będzie. Trzymaj. No chodź, chodź. No uśmiechaj się, dziewczyno. Ale całuj się ze mną, bądź uśmiechnięta. No, ale nie całuj się ze mną w rzeczywistości, tylko tak, żeby było widać. I weź, nie wiem.
No ale to i tak nie będzie widać.
Nienormalna dziewczyna, dobra, no. No nie całuj mnie, mówię ci, tylko przyłóż usta. Już?
No, czekaj.
Dobra. Już?
No dobra, okej.
No to idź. Dobra. Dawaj telefon, wariatka. Dobra, idziemy.
Zimno. Ja bym ją najchętniej tutaj zostawił.
Zimno.
Mieliśmy w ogóle materac wziąć i ją tam wrzucić, ale już mniejsza.
Ale szkoda mi jej.
Jest tak zimno, że nie ma co.
Zimno jest.
Dobra, nie odzywaj się. Idziemy. Także, drodzy Państwo, najgorsze już za nami, wracamy już do domu. Powiem tak, nie polecam nikomu, odradzam z całego serca wyjazdów nad polskie morze. Jeżeli macie pieniądze, to po prostu jedźcie w jakieś konkretne miejsce, za granicę, porządnie wypocząć, a nie nad polskie morze. Sami widzicie, jaka patologia tam się dzieje. Zresztą chyba nie muszę już tłumaczyć, wszystko widzieliście na filmie. Na całe szczęście my już jedziemy do domu. Nie nagrywałem już tam pożegnania, ostatniej scenki tego filmu, bo po prostu nie mogłem wytrzymać tego smrodu. Także, drodzy Państwo, pamiętajcie o subskrypcji, kliknijcie czerwony przycisk na dole oraz zobaczcie poprzednie filmy i nie zapomnijcie o subskrypcji. Do zobaczenia Państwu w następnym filmie już jutro o godzinie 11.